Witam Was, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, czy coś, co jest nowe, na pewno jest nowe, a może nie jest nowe, tylko jest stare. Powiem Wam również w tym odcinku o tym, co mnie inspiruje i bez czego nie wyobrażam sobie zakupu i hodowli roślin w moim ogródku. Zapraszam. Zdecydowanie fajny tytuł tej książki. Mieszkamy wśród kwiatów. Co się tam znajduje? Znajduje się tam baza różnych informacji, które mówią nam, co było modne w dawnych czasach. I co się okazuje? Że to, co jest modne teraz, to wcale nie jest nowość, tylko właśnie pochodzi z tamtych czasów. Zaraz zajrzymy do tej książki i pokażę Wam, że w latach 40., 50., 70. były modne również te rzeczy, które teraz są super hitami. Chociażby dekoracje w słojach, czyli lasy w słojach, które tutaj pokazane są, jak je robić. Odcinek ten miał być generalnie o książkach. O książkach, które mnie inspirują i bez których nie wyobrażam sobie pracy na przykład w ogrodzie, czy pracy z kwiatami. Ale dogłębnie przeglądając te wszystkie książki, doszedłem do wniosku, że chcę Wam pokazać różnicę albo jej brak w tym, co kiedyś było modne. Super książeczka, zobaczcie. Książka, która jest z roku, już patrzymy, 86, czyli już prawie 40 lat za chwilę. Pewnie pisana była właśnie te 40 lat temu. Jest to książka, która jest chyba przetłumaczona, tak? I w której możemy znaleźć bardzo dużo informacji na temat tego, jak mieszkamy wśród kwiatów. Książka generalnie o roślinach domowych. Teraz zaraz Wam tutaj pokażę kilka takich roślin, które w tym momencie są super hitami, a co się okazuje, że one były znane już wtedy. Zobaczcie. Anturia, która w tym momencie wszyscy znają, o których na pewno nagram kiedyś jakiś film w takiej klasycznej formie lub nieklasycznej nawet, bo o tych kwiatach zupełnie innych, ale tu zobaczcie, anturium o pięknych liściach, które teraz naprawdę jest super hitem, które można kupić jako roślinę kolekcjonerską. Była znana już wtedy, już wtedy wszyscy się zachwycali tymi anturiami. No i teraz powróciła, czyli pierwszy przykład na to, że to co nowe nie jest nowe. Zaraz idziemy dalej i pokażę Wam jeszcze inne rzeczy.
Ogródki w szklanych naczyniach. Całe pokolenia miłośników roślin o ogródkach butelkowych nic nawet nie słyszały. Albo bardzo niewiele. Lecz gdy tylko pojawiły się na horyzoncie, stali się ich gorącymi wielbicielami. Uwierzyli nagle, że do zakładania takich ogródków nadaje się każdy szklany pojemnik. Czy coś wam to mówi? Czy właśnie teraz nie jest tak, że wszyscy chcą mieć ten ogród w szkle, ten las w szkle, który właściwie w każdym jednym pojemniku szklanym jest robiony? Przecież z powodu ogrodów w szkle, z powodu mody na ogrody w szkle powstało mnóstwo firm, które fantastycznie działają i dostarczają te ogrody w szkle do różnych instytucji, domów, do osób prywatnych. A w tej książce, te 40 lat temu, już właśnie o tym pisano. Zobaczcie, krok po kroku pokazane, jak robić ogród w szkle, jakie użyć narzędzia, jak go pielęgnować. Tu nawet w takich butlach, w których jeszcze trudniej jest wykonać, nie z dużym otworem słoiki, tylko właśnie w takim wąskim, małym gardełkiem. Czyli znowu drugi przykład na to, że coś, co jest super nowe, super hitem, wcale takim hitem nie jest. Spójrzcie tutaj, co tutaj się dzieje. Czy oglądaliście film z targów z Poznania, gdzie z właścicielką jednej szkółki rozmawialiśmy o hitach na ten sezon tarasowych i gdzie pokazywaliśmy jedną roślinę i ona twierdziła, że to jest super hit. Nie mówiła co prawda, że nowość, ale że super hit. Spójrzcie tutaj. Kuflik. 40 lat temu. Poświęcona już mu jest tutaj cała strona. Znali go. Czyli znowu moda powraca. Piękny kuflik z super opisem dodatkowo. Zachęcam Was. Dam Wam nazwę tej książki, żebyście może kupili gdzieś tą książkę, bo świetne są tutaj te opisy. Naprawdę czyta się to jak wspaniałą powieść. Jest kilka takich roślin, które teraz wszyscy znają, ale znali je też wcześniej. Tutaj mam jedną z takich roślin. Pierwsze wzmianki o niej pochodzą z 1794 roku, czyli zupełnie odwrotnie niż o tym zamiokulkasie, którego kiedyś opisywałem na kanale, o którym kiedyś kręciliśmy film. Jeśli jeszcze nie widziałeś tego zamiokulkasa, to tutaj pojawia Ci się link do niego. On jest znany 30 lat, a zielistka już dobrze ponad 300 jest znana, bo mowa tutaj o zielistce. Zielistka, która w tym momencie też w różnych odmianach, właściwie w każdym domu jest, na tarasie nawet. Ja ją regularnie sadzę w ogródku i na tarasie wygląda fantastycznie. Zobaczcie. Zaraz idę do kolejnej rośliny, którą z pewnością znacie i oni wtedy też już ją znali. Przeczytam Wam teraz kawałek z tej książki i ciekawy jestem, czy zanim skończę, rozpoznacie, co to za roślina. Króluje ona teraz wszędzie. Na pościelach, skarpetkach, na podstawkach, na wzorach, na tapetach i w wielu różnych innych miejscach.
To piękne wnętrze holu zobaczyliśmy w domu jednego z lekarzy w południowo-zachodnim rejonie RFN. Przed antycznym zegarem w przywiezionym z Krety naczyniu z brązu rośnie od lat wzorowo pielęgnowana, nieskazitelnie piękna Monstera Deliciosa. Teraz super hit, wtedy również. Kochani, ale w ogóle po co ja wam pokazuję te książki? Oprócz tego, żeby pokazać, że coś, co jest nowe, wcale nie jest nowe. Chciałem wam pokazać te książki, ponieważ oprócz tego, że uwielbiam stare książki, to ja inspiruję się tymi książkami, tym, co tam w środku jest, zakładając swój ogród. I właśnie w tym roku kupiłem nasiona roślin jednorocznych na bazie tej, wybierałem rośliny na bazie tej książki. Jeśli nie widzieliście tego filmu, to tutaj macie link, zobaczcie ten film o nasionach. A teraz pokażę Wam środek tej książki, jakie piękne ilustracje i fajne opisy tych roślin. I właściwie te rośliny, które teraz są też modne, są również tutaj. Książka, słuchajcie, Mój rocznik. Wydawnictwo Rolnicze i Leśne. Rocznik. I ten rocznik jest super, <laughs> tak? Ale nie, w tej książce możemy znaleźć rośliny, które będę miał w tym roku w ogrodzie. Rośliny jednoroczne tutaj są i dwuletnie. Spójrzcie na te rysunki. Piękne, barwne ilustracje, które pokazują nam te rośliny ekstra, naprawdę. Podstawowy opis z tym, skąd pochodzą dane rośliny, jakie powinny mieć warunki, żeby super rosły, jak długo kiełkują na przykład. Mamy tutaj informacje, gdzie takich informacji bardzo rzadko możemy gdziekolwiek znaleźć, bo to nie są takie informacje, które teraz się sprzedaje, że tak powiem, na opakowaniach na przykład. I właśnie na podstawie tej książeczki kupowałem sobie w tym roku rośliny. Zobaczcie, lwia paszcza, tak? Lwia paszcza, którą na pewno widzieliście w tych nasionach, no takie białe kupiłem i różowe. Stara roślina, zobaczymy, jak w tym roku będzie rosła. Tutaj mamy, mamy begonię, ukośnicę, którą wielu z Was ma w tej super odmianie na tarasach, która kwitnie jak szalona, czerwona, duża, potężna, piękna begonia. Tutaj mamy super opis do begonii. I jeszcze takie bardzo ciekawe rośliny tutaj ostatnio widziałem. Już zaraz zobaczymy.
O, ostróżka. Ostróżka, która kolor roku w tym roku jest Very Peri, czyli taka mieszanka niebieskiego, szarego i fioletu. I te ostróżki, które ja również zakupiłem w tym roku do ogródka, chociaż mówi się, że to są rośliny wieloletnie i faktycznie przez kilka sezonów mogą kwitnąć, ale co roku słabiej, co roku krócej, więc ja właściwie je wysiewam co roku nowe. Tutaj również są opisane. Nie wyobrażam sobie ogrodu takiego o charakterze rustykalnym, wiejskim bez tej rośliny. Dlatego w tym roku też będę ją siał. Jest to Kosmos Onentek. Kupiłem w tym roku 3 odmiany, takie też nowsze odmiany i będę je siał. Super się rozsiewają generalnie, więc następnego roku będą same już się rozsiewać, czyli Kosmos Onentek. No i zobaczcie, super modny w tym momencie dmuszek, który właściwie we wszystkich suszonych dekoracjach się znajduje. Tutaj w tym zestawieniu również jest opisany pięknie, jak go hodować, jak go prowadzić. No i ostatnią rośliną, którą chcę Wam pokazać tutaj, jest skabioza, czyli driakiew. Też ją zakupiłem, troszeczkę w innej formie, ale w wielu Waszych ogrodach i również w dekoracjach suszonych się znajduje. Fantastycznie się również sprawdza. Oczywiście nazwę tej książki wklejam Wam w opisie, żebyście mogli wiedzieć, może ktoś z Was ma, może macie jakieś inne super książki stare, które pokazują te nowości tegoroczne. Dajcie znać w komentarzu, czy macie takie książki oraz nazwę tej książek. A za chwilę chciałbym Wam pokazać książeczkę nową, nie starą, ale bez której ja się nie ruszam. Jeśli kochacie trawy, tak jak ja, to koniecznie musicie mieć właśnie tą książeczkę. Jest to książka wydana przez Oficynę Botanica, Kraków 2009. Książka, która w zestawieniu swoim ma właściwie większość traw rosnących, traw ozdobnych i nieozdobnych rosnących u nas w Polsce. Trawy, turzyce, sity i kosmatki. Fantastycznie stworzona. Bardzo dużo ikonek, które od razu nam mówią przy każdej z tych traw, co to jest za roślina. Że na przykład roślina na rabaty, roślina na skalna. Tutaj mamy terminy kwitnienia, mamy rośliny o ozdobnych owocach. Fantastyczne tutaj te ikonki. I dalej mamy całe zestawienia tych trawek. Trawy, turzyce, sity i kosmatki. Ich budowę, tak pokrótce oczywiście.
I później systemy korzeniowe, oczywiście jak wyglądają, a później mamy już od razu zestawienia razem ze zdjęciami i zobaczcie, z tymi ikonkami widzimy, jakie te trawy rosną, konkretne odmiany, jakie wysokie, na jakim stanowisku powinny być, jaka gleba, czy są ozdobne z kwiatów, z owoców. Naprawdę fantastyczna książka. Ja się bez niej nie ruszam. Właściwie większość traw rozpoznaję na bazie tej książeczki i bardzo ją polecam. Szczerze mówiąc, nie wiem, ale sprawdzę, czy jest dostępna do kupienia w tym momencie. Jeśli jest, to poszukam link i wkleję Wam w opisie link do strony, gdzie można tą książkę kupić. Moi drodzy, książek o roślinach jest naprawdę mnóstwo na rynku, ale ja chciałem się Was zapytać, skąd Wy czerpiecie wiedzę na temat roślin? Czy bardziej z internetu, czy z jakichś czasopism, czy może faktycznie z książek? A jeśli z książek, to jakich? Czy tych nowych, czy tych starych? Dajcie znać w komentarzu i koniecznie wpiszcie, jakie najbardziej książki lubicie.